Cześć, z tej strony Bart z kanału Tosty Team. Mam dzisiaj dla Was kolejny kalendarz adwentowy, tym razem jest to Rituals dwa D, czyli tańsza wersja, kosztuje pięćdziesiąt dziewięć euro i dziewięćdziesiąt centów, a zawartość jest szacowana na jakieś sto dwadzieścia euro. Super. Posiada taką fajną kokardkę, idealny na prezent. Zobaczcie, jak ładnie się rozsuwa. Tutaj będzie chyba domek taki, a la chatka. Może lepiej z tej strony. O, będę miał troszeczkę więcej miejsca, bo mam fajną ciuchcię. Okienka są bardzo dobrze widoczne, ale najważniejsze jest to, co jest w środku. Cześć, witajcie z bliska. Zaczynamy otwierać okieneczka, więc numerek jeden jest tutaj. A zawiera... Jest to mini wersja świeczki, słodki jaśmin. Numerek dwa. Jest to mgiełka do ciała i włosów, dwadzieścia mililitrów. Numer trzy. Hop. Jest to dwufazowy olej do kąpieli, słodka pomarańcza i drewno cedarowe, pięćdziesiąt mililitrów. Numer cztery. Jest to żel pod prysznic, pięćdziesiąt mililitrów. Numer pięć. Hop. Kolejna świeczuszka. Jest to teraz Imperial Rose. Numer sześć. Hop. Jest to mgiełka do ciała, dwadzieścia mililitrów. Kwiaty flamingo i różowy grejpfrut. Numer siedem. Jest to super serum nadające skórze blask i zwalczające oznaki starzenia. Numerek osiem mamy koło mnie. Jest to szampon z arganem i shikakai, pięćdziesiąt mililitrów. Numer dziewięć. Jest to odżywka do włosów, również z argan oil i shikakai, pięćdziesiąt mililitrów. Numerek dziesięć. Hop. Jest to krem do twarzy anti-age, dwadzieścia mililitrów. Numer jedenaście. Malutkie okienko. Hop. Hop. Mydło do rąk. Jest to ryż mleczny i cherry blossom.
Numer dwanaście. Widzę, że mamy kolejną świeczuszkę. Jest to świeczka o zapachu Orbis Mimosa. A zapach? Niestety nie mój, nie mój gust. Bo. Numer trzynaście. Hop. Jest to żel pod prysznic, święty lotus i organicznie biała herbata. pięćdziesiąt mililitrów. Numer czternaście. Jest to rękawiczka do kąpieli. Taka troszeczkę mała, ale może się rozciągnie. Numer piętnaście. Pilnik do paznokci. Numer szesnaście. Jest to mgiełka do pościeli i ciała. Coś nowego. Wyraźnie czuć zapach lawendy. Mam teraz tłuste ręce, ale jest git. Numerek siedemnaście. Takie dosyć duże okienko. Hop. A to wygląda mi na pełnowymiarowy produkt. Opala. Delikatnie złuszczający peeling do ciała, siedemdziesiąt mililitrów. Numer osiemnaście. Mamy tutaj. Jest to maska na włosy z keratyną i olejem arganowym, dwadzieścia mililitrów. Numer dziewiętnaście. A, te świeczuszki ciężko wychodzą. Jest to mała świeczuszka Jade Wine. A jak pachnie? Pachnie pięknie. Numer dwadzieścia.
Jest to chłodzący żel pod prysznic, siedemdziesiąt mililitrów, organiczny bambus i japońska mięta. Numer dwadzieścia jeden. Jest to mus do ciała z oliwką, trzydzieści mililitrów. dwadzieścia dwa. Jest to mgiełka do ciała, dwadzieścia mililitrów, tulipan i japońskie yuzu. Numer dwadzieścia trzy. Jest to krem do ciała, indyjska róża i olej ze słodkiego migdału, siedemdziesiąt mililitrów. Zostało nam ostatnie okieneczko, jedno z największych. A co kryje? Jest to emulsja do rąk, siedemdziesiąt mililitrów do każdego typu skóry. A teraz przejdźmy do podsumowania kalendarza. Doszliśmy do końca. Kalendarz bardzo ładnie będzie prezentował się pod choinką. Jestem zadowolony z zawartości. Jedyną zapchaj dziurą, która była w tym kalendarzu, to pilniczek, ale również może się przydać. To nie jest rzecz zbędna. Ciekawostka jest ta rękawiczka do kąpieli. Na pewno dzisiaj ją przetestuję. Bardzo się cieszę ze świeczek. To są cztery miniaturowe świeczki. Jedna mi nie, się nie podoba, ale zawsze można znaleźć swój gust, spróbować. Jeżeli będzie fajnie, będzie się długo paliła i ładnie pachniało, to jak najbardziej kupić większy odpowiednik. Najlepiej to bym te, o tak, te trzy sobie wziął tak naraz. Ale ładnie. Zadowolony jestem. Bardzo lubię kosmetyki, jeżeli chodzi o Ritualsa. Na rękę psiknąłem i cały czas pachnie. Ładnie. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Czy sami byście chcieli mieć taki kalendarz? Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, a będzie jeszcze lepiej. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!